Co? Już? Nagrywać?
Słuchaj, kończysz już obmyślanie planu. Ja myślę.
Dobra, to ja mam plan.
Wakacje?
Nigdzie nie jedziemy, a zupa była zasłona.
No nie osłabiaj mnie. Nie, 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 nie. Idę na to.
No chodź, Shrek, bo korki będą.
Zagarniemy trochę żarcia.
Blondyna, ja tu mam do siebie romansik.
Poczekaj, skarbie. O co znowu chodzi?
Kochana, z takim prowiantem to na wersal, a nie na wyprawę morską. Co ja, apteka, cynamon, oregano, kolendra. A na dzwonek mi w mesie jakaś kolendra. A ten to kto?
To kapusta.
Kapusta. Kapusta?
To warzywo takie, wiesz? Ludziom potrzebne jest urozmaicone menu.
No i będzie urozmaicone menu, nie? Nerki, flaki, whisky, gra. Komu, bo idę do domu. Na zakąskie, krewety królewskie, ślimaki w kokilkach i gęsie wątróbki smacznego.
Chcę ślimaczka. To se go poszukaj.
Repeta idzie.
O nie, nie, wiesz, pycha, ale muszę dbać o linię.
<laughs> Ale nie ma strachu, odstoi, dojrzeje, przegryzie się.
Przegryzie się, a mnie wątroba pójdzie, tak?
Zwiniemy jedną z tych długaśnych łodzi.
Ale z kajakiem to bez przesady. Jak podróżować, to z klasą.
Odpłyniemy do Hiszpanii, jak gdyby nigdy nic.
To co, przyjacielu? Wznosimy tę skrzypiącą łajbę.
Marchewka. Dlaczego to zawsze jest marchewka? Ja marchewki nie... A, maczu plażu. Słońce, morze, dziewczyny. Ale pięknie.